Zacznijmy od poduszkowca. W ciągu sześciu lat i około tysiąca siedmiuset godzin budowy autor zgromadził przyzwoity materiał dla tych, którzy chcą powtórzyć swój wyczyn. Uprzejmie wskazał witrynę sprzedającą plany budowy takich elementów, a nawet małe zestawy komponentów, takie jak silniki Rotax pięćset osiemdziesiąt dwa Jewel siedemnaście M A D D S I D i ośmiołopatowe śruby z niezbędnym łącznikiem. Nawiasem mówiąc, zestaw ze śrubą kosztuje solidne osiem tysięcy dwieście czterdzieści dolarów, więc taka historia obciąży nie tylko ręce z głową, ale także budżet. Ale wszystko jest poważne. Rzemieślnik użył spienionego P V C, włókna szklanego i poliuretanu, umieścił czujnik G P S i wykonał spódnicę z sześćdziesięciu ośmiu segmentów. Jak zrobić pionowy generator wiatrowy? Odpowiedź na to pytanie jest już na ekranach. Mistrz podzielił się również linkami do komponentów i zauważył, że wcześniej jego arsenał uzupełnił klasyczną wersję generatora wiatrowego o sto pięćdziesiąt watów przy prędkości wiatru siedmiu metrów na sekundę. Nowy model pionowy niestety nie pokazał nawet jednej czwartej tej liczby. Jednak użytkownicy nie byli zdezorientowani i znaleźli wiele opcji aktualizacji od zmiany geometrii po rozmiar ostrzy i ich liczbę. A widok zachodu słońca z dachu to nic, więc eksperyment przyniósł nie tylko praktyczne korzyści, ale także przyjemność estetyczną. Żył tak był Ford Ranger, jest najlepiej sprzedającym się kompaktowym pick-upem Stanów od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego do dwa tysiące czwartego lat. I pewnego dnia trafił do mistrza, który zdecydował, cztery koła to przesada. Więc teraz z przodu jest tylko jedno koło, a kierowca nie patrzy na drogę, ale w niebo, ponieważ między tylnym zderzakiem a asfaltem jest kilka centymetrów przestrzeni. Nazwa jest odpowiednia Danger Ranger, a cały projekt jest rodzajem odpowiedzi kierowcy, który wcześniej nazywał się Ford Ranger, kod śmiertelnej pułapki. Okazja naprawdę istniała. Z powodu wadliwych poduszek powietrznych Ford musiał wycofać miliony samochodów, w tym Ranger. Przywiozłbym go do najbliższego warsztatu samochodowego i powiedział, że trochę ciągnie w górę, żartuje jeden z widzów, a jeśli wierzyć mistrzowi, trójkołowy samochód nadal jeździ dobrze.
Ciekawy fakt o aluminium. Można go poddawać recyklingowi w nieskończoność. Na przykład do produkcji roweru wystarczy około siedmiuset puszek aluminiowych, a w wielu krajach są one wyrzucane co roku w dziesiątkach tysięcy ton. Cóż, jeśli banki się nagromadziły i nie ma gdzie ich przekazać, całkiem możliwe jest powtórzenie takiego kolektora słonecznego. Konstrukcja dwóch i pół na jedną całą dwie dziesiąte metra składa się z dwustu ośmiu puszek, a jej autor dokonał kolejnej recenzji kolektora dwa lata później i zauważył, że jedyną godną poprawką jest ochrona obudowy przed wodą i śniegiem. Co robiłeś podczas ograniczeń związanych z pandemią? Na przykład były inżynier brytyjskich Królewskich Sił Powietrznych Steve Jones zbudował przyczepę swoich marzeń. Okazuje się, że od dwa tysiące trzynastego roku chciał użyć do tego gondoli silnika samolotu, a w wieku dwa tysiące dziewiętnastego w końcu kupił ją na aukcji. W ten sposób część wycofanego z eksploatacji liniowca Vickers Visiten stała się przyczepą dla czterech osób ze wszystkimi udogodnieniami. Mając cztery metry długości, Jones zmieścił składane koje, kuchenkę, zlew, dwoje drzwi, a nawet jadalnię. Zwiastun ostatecznie trafił do programu telewizyjnego, a całkowity koszt mistrz oszacował na cztery tysiące sześćset dolarów i ponad tysiąc godzin. Ponadto prosty, ale przydatny domowy produkt jest narzędziem do murowania. Pomaga dokładnie i dokładnie pracować z roztworem, to znaczy korzyść jest podwójna, zajmie to mniej czasu i materiału. Mistrz ułożył wszystkie niuanse montażu w ciągu kilku minut, co wystarczyło na demonstrację. Czy nie nadszedł czas, aby wprowadzić przynajmniej małą serię do produkcji? Zrób procę do łowienia, sugeruje następny majsterkowicz i dodaje, że siła naciągu wyniesie około dwudziestu kilogramów. To prawie jak niektóre kusze typu pistoletowego, a budżet będzie wymagał skromnego budżetu, około dziesięciu do dwudziestu dolarów. Nie musisz daleko szukać komponentów, a montaż nie będzie wymagał specjalnych umiejętności inżynieryjnych. Nawiasem mówiąc, według prognoz do dwa tysiące trzydziestego roku światowe spożycie ryb osiągnie około dwadzieścia jeden przecinek dwa dziesiątych kilograma na mieszkańca, a dzięki takiej procy każdy może wnieść do tego wskaźnika swój wkład w łóżko.
Jeśli masz stary dwunastotonowy hydrauliczny podnośnik do butelek całkowicie przypadkowo w garażu lub piwnicy, zwróć uwagę na ekran. W ciągu zaledwie dwudziestu minut można z niego złożyć prasę hydrauliczną. Przydaje się na przykład do montażu i demontażu łożysk. Fajnie, że jack ma drugie życie i wszystko wygląda przyzwoicie. Zastanawiam się, ile wydali mistrzowie i czy udało się zaoszczędzić. W końcu całkiem możliwe jest zakup seryjnej prasy hydraulicznej z wysiłkiem dwunastu ton za dwieście pięćdziesiąt dolarów, ale wszyscy, którzy chcą to powtórzyć, eksperymentatorzy dostarczą pliki do Autodesk Inventor. Japoński silnik Honda G X trzydzieści pięć to zwartość łatwości pracy w dowolnej pozycji. Tak, w każdym razie, przechył, odwróć, obróć o trzysta sześćdziesiąt stopni. Gdzie to umieścić? Oczywiście w samolocie sterowanym radiowo, co zrobił autor tego filmu. Podstawowa moc silnika to jedna cała trzy dziesiąte mocy, a waga około trzech aż trzech dziesiątych kilograma, więc autor trochę go dopracował i rozjaśnił. Ostateczne parametry samolotu to waga siedem i pół kilograma i rozpiętość skrzydeł dwóch aż czterech dziesiątych metra. Świetnie czuje się w powietrzu. Autor wyjaśnił w komentarzach, że przez co najmniej rok wszystko było w porządku. Nie sądziłem, że ten silnik może być tak mocny. Można go zamontować na bardziej sportowym samolocie, dodał, a jednocześnie wskazał zużycie paliwa ponad godzinę lotów na litrze benzyny. Dobre rozwiązanie do produkcji stołów, zacisk do blatów, pisze ten rzemieślnik. Co zaskakujące, proste rozwiązanie zostało masowo zatwierdzone przez widzów. Zebrało się kilka kolejek, w jednej są gotowi zamówić domowy produkt, a w drugiej piszą opcję jego poprawy. Na przykład zaleca się umieszczanie części wspórczych nieściśle pionowo, ale z nachyleniem do wewnątrz. Na pewno można się z nimi zgodzić, tak wygląda naprawdę przystępna instrukcja zrób to sam bez drogich narzędzi, takich jak szlifierka i tokarka. dwa tysiące dwudziesty drugi rok zaskoczył mieszkańców wielu krajów cenami drewna opałowego. Na przykład w Bułgarii sprzedano metr sześcienny za sto dziesięć lub sto trzydzieści dolarów, więc zarówno duzi dostawcy, jak i prywatni właściciele aktywnie korzystają z takich posiadaczy, ponieważ pozwalają im pracować nie tylko bezpieczniej, ale także szybciej.
Takie wersje seryjne ważą sto pięćdziesiąt i trzysta kilogramów i pozwalają pracować z kłodami o długości do czterech i sześciu metrów, a specjalny łańcuch zapobiega obracaniu się kłód. Ale jeśli w portfelu nie ma około stu dwudziestu pięciu dolarów, możesz szybko złożyć domową wersję. Niedrogi, ale bardzo przydatny, pisze autor i przypadkowo pokazuje pełne drewno opałowe. Ale w wolnym czasie od pracy z ułamkami, stołami i generatorami wiatrowymi możesz się dobrze bawić. Przepis jest prosty: koło samochodowe, rama inspirowana potworem Frankensteina, silnik o mocy około siedmiu koni mechanicznych i chęć eksperymentowania. Wynikowy dwukołowy cud będzie pasował i pójdzie do sklepu, spali gumę i zdobędzie wyświetlenia w sieci. Zgodnie z tradycją potencjalni nabywcy natychmiast pojawili się, ale dopóki mistrz im nie odpowiedział, najwyraźniej był zbyt pochłonięty jazdą.